Witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnymi nowościami w mojej kolekcji. Większość z tych perfum są to kompozycje stworzone w 2024 roku, czyli gorące nowości. Ale czy one się tak pojawiły u mnie od razu? Nie. Tak jak Wam powiedziałam, chcę przemyśleć strategię kupowania, chcę wybierać to, co naprawdę mi się podoba. Najlepiej po wcześniejszych testach. Choć zdarzają się tutaj i też takie, które pojawiły się odrobinkę przez przypadek, ponieważ jest tu jeden prezent. Zacznę od kompozycji, za którą bardzo długo chodziłam, którą poznałam dzięki próbce, którą kupiłam najpierw mojej mamie i już teraz wszyscy wiedzą, o co chodzi. Zresztą jak widzieliście szorcika, wiecie, co Wam chcę dzisiaj pokazać. Jest to Maison Asrar. O! Hamsat Hob. Mam już Hamsat Garam, zielona butelka, tutaj będzie piękna czerwona. I zanim przeczytam Wam nuty zapachowe i zacznę opowiadać ogólnie, cóż to jest za kompozycja, bo pewnie nie każdy z Was kojarzy. Zobaczcie, jakie to jest śliczne. Jakie to jest śliczne. Nie widzicie z tej strony, jak pięknie się odbija światło. Tutaj mówię od mojej, bo ta butelka wygląda, jakby była cięta z takiego kryształu. Oczywiście to nie jest żaden kryształ, tylko zwykłe szkło. Tutaj macie koreczek. Bardzo ciężki i mocarny. Cóż, atomizerek na rękę nałożę. I cóż to jest za kompozycja? Przepiękna, kochani, przepiękna. Macie tutaj w nim kwiat mandarynki, pomarańcze, róże, frezję, orchideę, piwonię, wanilię, heban i piżmo. I na mnie, na mojej skórze tutaj przeważa głównie piwonia, świeżutka róża, jest też odrobinka frezji. Nie wiem, jak pachnie kwiat mandarynki. Miałam krzew mandarynki pod domem na Sycylii, ale powiem Wam, że chyba odrobinkę przypomina kwiat pomarańczy, ale nie jestem pewna. W każdym razie jest pięknie, świeżo, ekstremalnie kobieco. Jest to idealna kompozycja na wiosnę i na lato. Dlaczego je teraz kupiłam? Dlatego, że w końcu się pojawiły, bo przez długi czas ich nie było. I tak sobie myślałam, dlaczego ja ich wcześniej nie wzięłam? Przecież wiedziałam, że je będę chciała mieć. Ale cierpliwość została wynagrodzona. Wpadły w moje ręce w bardzo dobrej cenie i teraz sobie poczekają. Widzieliście, psik był, poczekają sobie, dojrzeją i na wiosnę będzie jak znalazł. Przecudne.
Jeżeli lubicie zapachy kwiatowe, to to będzie coś ciekawego dla Was. Naprawdę. Czuć też odrobinkę piżma. Tak, bo kiedy ja je testowałam, to było wtedy bardzo ciepło, pamiętacie? <laughs> W ogóle to był taki czas bardzo nieprzyjazny na testowanie jakichkolwiek zapachów z uwagi na temperaturę. Dzisiaj jest dosyć chłodno i pojawiło się piżmo, ale takie przyjemne. No, nawet bardzo przyjemne. Także ja je odkładam. Hamsat Hob. Przecudnej urody zapach kwiatowy. Kolejne. I na nie też czaiłam się od dłuższego czasu. Najpierw poznałam je z odlewki. Testowałam, odlewka prawie już w ogóle nie istnieje, jest tam kilka kropelek na dnie i stwierdziłam, że muszę je mieć. Kupiłam jeden flakon, później kupiłam drugi flakon i voila! Oto ona. Zobaczcie, jak się pięknie prezentuje. Jest to zapach od Paris Corner. Jeden z trzech, który dzisiaj mam. Śliczny, blady róż. I zobaczcie, ten flakon. Ślicznota. Po prostu ślicznota. Również zatyczka bardzo ciężka, metalowa. Dajmy im życia, dajmy im inicjalny psik na rękę. Bardzo głośne, zdecydowanie głośniejsze niż poprzednik, poprzedniczka, ale to za sprawą nut zapachowych, ponieważ macie w nich rabarbar, liczi, bergamotkę, różę turecką, piwonię, gałkę muszkatołową, petalię, piżmo, wanilię, drzewo kaszmirowe, cedr, wetywerię haitańską i kadzidło. Ja najbardziej w tym zapachu wyczuwam oczywiście różę, ale jest też liczi, jest rabarbar, bergamotka. Wszystko podane bardzo, bardzo przyjemnie, ale zdecydowanie królową tej kompozycji u mnie na mnie jest róża. Piękna, intensywna, świeża, głęboka róża. Ale żeby tutaj nie było zbyt świeżo, mamy także troszeczkę kadzidła, mamy także drzewo kaszmirowe, jest też wanilia, jest piżmo, jest gałka muszkatołowa i te nuty sprawiają, że ta róża jest taka bardziej szlachetna, taka bogata, bardzo intensywna i o tej porze roku po prostu cudna. Zapach, za który dostaję mnóstwo komplementów. Była odlewka, teraz będzie flakon. I tak one mi się bardzo podobają, że <laughs> pewnie będzie się szykował zapasik kolejny. Także polecam.
Kolejny zapach, na który czekałam, jest to Atena. Atena od Maison Alhambra. Zapach, który bardzo mi się spodobał. Odlewki. Kiedy zdecydowałam się je kupić, okazało się, że ich nie ma. Więc musiałam poczekać. Ale także byłam ciekawa, jak pachnie Anham. Zapach bardzo do nich zbliżony. Anham mam w odlewce i jeżeli tylko pojawi się u nas flakon, od razu też na pewno go kupię. Ale skupmy się na tej zawodniczce. Zobaczcie, jaki ten flakonik jest piękny. Jak ślicznie odbija szkło. Te ścianki są takie lekko frezowane. Do tego ma taką zatyczkę, korek, który przypomina marmur. I tutaj nie żartuję, bo to jest, oczywiście to jest plastik, ale to jest świetnie, świetnie wykonany plastik. Tak? No i psiczek. Psiczek trochę wyżej. Obłęd. Atena posiada w sobie yerba mate, cyprus, tymianek, szafran, jaśmin, irys, różę, ambrę, skórę, wanilię, piżmo, wetywerię i cedr. I to jest zapach, o którym z pewnością będę Wam bardzo, bardzo, bardzo często i dużo opowiadała. Podobnie zresztą jak z tych wszystkich, które Wam do tej pory przedstawiłam, z tej całej trójki, Elania. One są na teraz, więc teraz będę je używała. Zresztą zobaczcie, one same zachwycają, same zachęcają właściwie, zachęcają, to miało być to słowo, do tego, żeby ich używać. Czyż one nie są piękne? Flakony piękne, zapachy piękne. No i teraz niech będzie ta niespodzianka. Perfumy, które dostałam w prezencie od Marzenki. Najnowszy Khair Confection. Zobaczcie. Kiedy wyszły, jakoś mnie nie wołały, nie przyciągały i nie było takiego, wiecie, chcę Was mieć. Ale Marzenka zapytała, czy nie miałabym na nie ochoty. Popatrzyłam na nuty zapachowe i mówię, wiesz co, no nie wiem, no wyślij, zobaczymy. Wysłała, bo mi się bardzo podoba, słuchajcie, ta butelka. W butelce to się zakochałam od razu, ale przysłała.
Otworzyłam i oniemiałam. Bardzo mi się podoba takie cieniowane szkło. One mi przypomina Angel Eau Croisière, które mam, które uwielbiam. Mówię tutaj o koloryzacji flakonika, tak? Tam jest zupełnie inny kształt, nieważne, ale ten efekt bardzo mi się podoba. A sam zapach, kochani, tutaj również się nasłuchacie ode mnie, ponieważ jest obłędny. Jeszcze bardziej mi się podoba niż Khair Fusion. I macie w nim gruszkę, bitą śmietanę, kaszmir, jaśmin, ylang ylang, wanilię, piankę, przepraszam, ptasie mleczko i drzewo sandałowe. Także tutaj nałożymy je na rękę. O, jak mięciutko! Obłęd. Piękny, cudowny, słodki, bardzo radosny, bardzo optymistyczny, bardzo pogodny zapach. Przypomina mi dzieciństwo, podobnie jak Fusion, również coś jadalnego, coś właśnie z tamtych czasów. Ale ciężko mi było wydobyć, co to jest. Gdzieś tam skojarzyło mi się z gumą balonową troszeczkę. Wiecie, że były różne smaki, prawda? Ci, którzy wiedzą, to wiedzą. I właśnie takie nawoływania tutaj mam. Myślę, że to będą perfumy, które będę uwielbiała zakładać do spania z uwagi na ten swój radosny, pogodny, spokojny, delikatny, aczkolwiek intensywny charakter. Ja słyszałam, że to jest zapach, który będzie bardzo mocny, będzie miał świetną projekcję, będzie miał świetną trwałość i na to czekam. Na razie one, wiecie, są świeżutkie, są delikatne, bo nie ukrywajmy, świeży flakonik będą bombowe. Buzia sama się uśmiecha od samego wąchania. Dlatego jeżeli zastanawiacie się, czy w ogóle je sprawdzić, koniecznie, koniecznie. Jeżeli chcecie, możecie zacząć od odlewki, bo są dostępne, ale ja Was zachęcam, jeżeli lubicie zapachy słodkie, radosne, do ich zakupu. Naprawdę. Już teraz. I woda perfumowana, którą poznałam już dawno temu. Niemalże na samym początku, kiedy one wyszły.
Jest to December Rose, December Vanilla. <laughs> Haha, widzicie, bo December Rose mam, ale December Vanilla. Dlaczego one się pojawiły u mnie tak późno? December Rose był to zapach, który poznałam dzięki próbce. Podobnie December Vanilla. Ale skusiłam się na Rose z uwagi na to, że róża, którą tam znalazłam, bardzo mi się podobała. Jeżeli chodziło o ten zapach, nie byłam pewna, czy ta wanilia mi się podoba, ponieważ jest podana w sposób bardzo specyficzny. Ale najpierw pokażę Wam flakon. Kolejny gigant w moich szufladach. Jeszcze kilka takich i będą dominować. Zobaczcie, jak one się pięknie prezentują. Tutaj mamy taki kolor delikatnie żółty. On kojarzy mi się z takim kremem waniliowym. Dokładnie tak. Też zatyczka metalowa, bardzo, bardzo ciężka. I tutaj ciekawostka, macie wypisane nutki zapachowe. Ja nie będę ich czytała z tego, ponieważ światło się naprawdę odbija i nie mówię, że zostanę oślepiona, ale bardzo mało komfortowo, bo muszę tutaj, wiecie, manipulować. W każdym razie jest to zapach, który ma w sobie rum, orchideę waniliową, jaśmin, wanilię, creme brulee, pikantne nuty, fasolę tonkę, skórę, różę, cukier brązowy, paczulę, drzewo agarowe, bursztyn, ud i piżmo. Zobaczymy. Zobaczymy, jak pachnie świeży flakon. Je troszeczkę wyżej. Uuu, jakiż atomizer, hojny! Tak. I ja tutaj od razu wyczuwam paczulę. Paczulę, wyczuwam odrobinkę tej nutki alkoholowej, z całą pewnością jest wanilia. Są delikatne nuty pikantne. Odlewka była na mnie bardzo intensywnie przyprawowo, paczulowo-rumowa. Ta wanilia tam była taka bardzo ciepła, również przyprawowa. Ja nie wiedziałam, czy to mi się podoba. I mówię Wam, one chodziły za mną od ponad roku i w końcu wychodziły swoje. Ja je kupiłam już jakiś czas temu, bo wiecie, następowało zbieractwo, zbieractwo i to był jeden z tych flakonów, na który bardzo, bardzo, bardzo długo czekałam. Aż w końcu się doczekałam, aż do mnie dotarły. I wiem, że je pokocham. Oj, wiem. Także również te będę wyciągała, również o tych będę Wam opowiadała, ponieważ są tego warte. Myślę, że z siostrzyczką <clears throat> przejmą kolejny miesiąc. Tak Wam powiem. Zresztą Confidential też będzie się pięknie prezentować. Gdzie ja ją tutaj mam? Atena będzie czekała na Anham.
Elania jest piękna sama w swojej postaci, choć też mam, a widzicie, nie wyciągnęłam, mam pewne różane perfumy. One też są od Marzeny, ja je odkupiłam od niej i miałam je wyciągnąć i słuchajcie, zapomniałam. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ tutaj obok mnie jest jeszcze jeden flakonik, o którym zrobię osobną, słuchajcie, recenzję, ponieważ to była cała historia związana z tym zapachem. Ja je poznałam z małej próbeczki, którą dostałam od Violetki. Później obejrzałam na ich temat film u Pauliny Szar, znaczy u Pauliny, przepraszam, u Pauliny. I przepadłam. Tak bardzo przepadłam, że zaczęłam poszukiwać ofert i znalazłam bardzo dobrą. I kochani, a co? Pokażę Wam, bo ja nie wytrzymam, nie wytrzymam. Mój pierwszy, zobaczcie, Kajal, ale to nie jest Lamar, to jest Joorie. Przepiękny zapach, przecudny zapach z różą w roli głównej, z miodem oraz z przyprawami. Zapach bardzo polaryzujący, ale tak ekstremalnie piękny i seksowny, że one zasługują totalnie na osobną recenzję. Kto wie, być może wtedy również wyciągnę ten flakon, który odkupiłam od Marzeny, bo tam także jest róża, róża podana inaczej, ale tamte są również przepiękne. Dobrze. Wy wiecie, że ja nie lubię takich długich tasiemców. Raz, że to się źle nagrywa, potem zgrywa. Dwa, też się źle ogląda, jeżeli te filmy są za długie. To były takie króciutkie wstępiki do nich. Obiecuję, że będziecie na ich temat słyszeć dużo, dużo więcej u mnie na kanale. Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was bardzo, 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 bardzo serdecznie i kochani, do następnego razu. Pa!